Wydaje mi się, że troszeczkę bardziej agresywnie mruczy. No i cacy. Siemano, siemano. W dzisiejszym odcinku update, jeśli chodzi o Subaru. Ale najpierw zaliczamy pierwszą misję, czyli paczkomat. Nadajemy paczuchę. Następnie polecimy sobie umyć furę, no bo jak to nagrania samochodu, a kurczę, on jest cały upierdzielony w tej weftę, także dobra, wrzucamy pakiet, ładujemy. Po robocie, niestety InPost nie zapłacił za to lokowanie, ale wierzę, że kiedyś się uda. Ja pier... Dobra, furka umyta, za tyle, za ile się udało za piątala. A teraz zapraszam was, pokażę wam moje towary. Zobaczcie, co mam fajnego w środku tutaj, co przygotowałem na dzisiaj. Eee, może zaczniemy sobie od takich pierdółek. Lepsze rzeczy zostawimy na później. A, pierdółek, coś mi właśnie kuje w tyłek. Patrzcie to, patrzcie to, nie? Jaka smyczka wleciała z logo Subaru. Klasa. Miałem fajną taką podobną yy, w Celice. Też zamówioną oczywiście z AliExpress. Ogólnie to wydałem ze ponad stówkę yy, na takie pierdółki z AliExpress. Patrzcie. Niebieskie, wiadomo, bo to Subaru. Z logo e, do ryglów zamka. Cztery sztuki, cztery drzwi. E, tutaj coś fajnego. S T I, koreczek wlewu oleju. Oczywiście fake S T I, ale mniejsza o to, mniejsza o to. E, tutaj to jest taka ciekawostka. Wspominałem wam o tym e, na poprzednim odcinku, jak mówiłem właśnie o problemie z drzwiami. Te bumpery ponoć mają, jak się trzaska, ogólnie wygłusza lepiej, yy, jakiś cichy domek, wiecie, takie bajery, nie wiem, przetestujemy, przykleimy, zaraz zobaczymy, jak to działa. Co mamy tu jeszcze? Kupiłem taki zestaw spinek, bo wiadomo, Subaru było bite, to jakiś tam niektórych pierdółek brakuje, to to sobie przyczepimy. Ogólnie jak będę też wymieniał zderzaki, no to pewnie, pewnie się przyda, także warto mieć takie pierdółki. I co my mamy? Ostatnia, ostatnia, <laughs> ostatnia paczuszka, wentylki S T I. Czarne, zamówiłem jeszcze srebrne z, z niebieskim logo Subaru, ale wiadomo, no, nie zdążyło jeszcze przyjść. Wszystko AliExpress. To akurat było z Shopee. W ogóle pierwsza paczka z Shopee w życiu moja. Spoko, fajnie, fajnie, w miarę szybko przyszło. Jak ktoś z was coś zamawiał z takich rzeczy, to możecie się pochwalić, jak, jak wam tam, jakie deale żeście zrobili, co wam tam poprzychodziło. Takie wentylki to koszt pięć złotych, także fajna faska. No i przechodzimy do tych droższych itemów.
Filtr sportowy Cayena. Miałem je w każdych moich poprzednich autach. Na tym nie ma co oszczędzać. dwieście parę złotych, nie, dwieście pięćdziesiąt, nie pamiętam ile dokładnie, dwieście osiemdziesiąt chyba. No ale to, to się sprawdza, to jest spoko. Także będziemy zaraz sobie zakładać. No i rozpóreczka, rozpóreczka też od Stafy, dwieście ileś złotych, nie wiem. No kurde, trochę pieniędzy tu już jest. A zobaczcie, to mówiłem wam też na jednym z już jakichś tam innych vlogów. Wleciały nowe heble. Tutaj tarczo, tarczobęben to może tam nie będziemy się flexować, nie? Bo to z tyłu, ale tutaj lepiej to powinno wyglądać. Niestety jest brudne, bo się wrypałem ostatnio w takie mega błocko. Mówię, a co tam przejedziemy, jeszcze nie mam nowych zderzaków, to mi nie szkoda. Przetestujemy napędy, jak lecą na błocie. No i właśnie stąd też była ta konieczna wizyta na myjni, tylko tutaj te koła to już trzeba zdetailingować, że tak powiem, żeby jakoś wyglądało, ale hamulce są spoko. Tarcze są od polskiej firmy Bozarto. Miałem takie kiedyś w moim poprzednim aucie, w Mitsubishi Eclipse i naprawdę było fajnie. Te tarcze są na dożywotniej gwarancji, to jest też taka ciekawostka. Oczywiście nie to, że będziecie je mieli do końca i jeszcze dłużej, tylko jakby dożywotnia gwarancja obejmuje e, e, ileś tam e, procent zużycia, nie? Czyli wiadomo, jak gdzieś tam tarcza już jest mocno wyeksploatowana, no to nie to, że ona wciąż jest na gwarancji, tak? Tylko do jakiegoś tam procentu zużycia macie jakby wciąż tą dożywotnią gwarę. E, oczywiście wleciały też klocki tutaj do Bozarto dedykowane, e, polecane przez producenta, to są T R W. E, ja myślałem o Brembo, bo to wiecie, o Brembo będzie kozacko, nie? Ale odciągnęli mnie od tego pomysłu, powiedzieli, że do tych tarcz e, do Bozarto T R W sprawują się najlepiej, także to zostało zmienione. Wpakowałem w to z tysiaka około, niestety. Robocizna miała wyjść tam gdzieś z pięć stówek, wymiana wszystkich czterech, ale doszło, że jeszcze w bębnach jakieś tam te, jak to się mówi, kurczę, nie adaptery, tylko kurde, no tu w środku takie były wyślizgane, pordzewiałe, już zużyte e, mocowania, mocowania tych klocków, nie wiem jak to tam się nazywa, już nie pamiętam, ale no, no to trzeba było też powymieniać, więc dodatkowe części doszły i finalnie na komplet czterech hebli zamknąłem się w dwóch kołach, nie? Także dwa tysiące na start już wleciały z Subaru, a jeszcze trzeba przecież felgi wymienić, nie? A jak felgi, to i od razu opony letnie, bo tu mamy zimówy. Kurde, no, no ta kasa idzie, idzie, ale, ale coś z tego będzie, coś z tego będzie. Tu jak jeszcze jesteśmy z tyłu, to wam pokażę. Na pewno yy, wymienię sobie tutaj z Angola lampę, tak żeby była symetria zachowana z czerwonym trójkącikiem. To już zamawiam lada chwila, oklejam je wtedy na czerwono i będzie miodzio, nie? Ale to zobaczycie w kolejnych update'ach. A teraz już nie będę przeciągał, tylko co? Bierzemy się za robotę, nie? Wiadomo, najłatwiej będzie wymienić korek, także robimy to sobie na samym wstępie. Pokaż kotku, co masz w środku.
No, silnika wam chyba jeszcze nie pokazywałem, nie? No. Oliwę ostatnio sprawdzałem, także wszystko jest gicior. O, chodź tu. O! No co jest? O! Korek ściągamy, a tu masło. <laughs> Nie no, żartuję, wszystko, wszystko jest cacy. Dobra. Oh, shit. Dobra. Zobaczcie w ogóle, jak ładnie zapakowane, nie? Taka poduszeczka, fajny kartonik, kurde. Panie, panie, pa, uszczeleczkę trzeba tutaj dobrze zrobić, pyk. O, uszczeleczka siedzi, bam. Trochę tutaj skapniemy sobie, o, bo to jest taka, wiecie, nówka sztuka, nieśmigana, żeby tutaj trochę smarowania było na tym gwinciorze. Ua, ua, ale to siedzi. Czy to dobrze wejszło? To wejszło. O, ho, ho, ho! No gościu, zobacz jak idealnie, normalnie czołem tutaj jak się otwiera, pięknie wlatuje tutaj S T I, no zobacz, zobacz. W ogóle z tym niebieskim tutaj, yy, z tą górą od Boscha, od akumulatora naprawdę fajnie siedzi. Zaraz wyobrażam sobie tutaj rozpóreczkę niebieską, picobello. Ogólnie yy, jeszcze tutaj sobie chciałbym zmienić to mocowanie akumulatora. Taką yy, niebieską też właśnie w takim kolorku, yy, listewkę aluminiową i, i powinno być fajnie. Nic tu więcej nie widzę innego do roboty, nie? Kielichy są zdrowe, w ogóle nic, nic nie trzeba tutaj reanimować, czyścić, kurde, jest, jest superancko, nie? Tylko maska z wlotem musi wlecieć, nie? Wleci maska z wlotem, będzie to, w końcu ta fura nabierze jakiegoś charakteru, nie? Grill sobie też pomaluję, to wam pokażę w późniejszych jakichś tam odcineczkach, nie? Wydaje mi się, że jak te chromy tutaj machnę na czarno, to też nabierze troszeczkę charakteru. Tutaj ten środek, tą listwę tutaj też jak, jak trzasnę sprayem, to powinno być fajnie. Dołożymy gumowo, gumowego takiego lipa, taką dokładkę doklejaną. Też powinno być zacnie. Miałem taką dokładkę kiedyś w Eclipsie, też na e, takim standardowym przedliftowym zderzaku, który był, wiecie, no taki uśmiechnięty, zwykły, nie? I, i fajnie to wyglądało. Nabierało auto od razu charakteru. Na docelowo mają wlecieć e, zderzaki z wersji z diesla, nie? Czyli przód, tył. Jak ktoś z was właśnie ma może coś na sprzedaż, nie wiem, macie jakiegoś grata z padniętym silnikiem, cokolwiek, albo znacie kogoś, kto gdzieś właśnie tam handluje częściami, czy, czy nie wiem, gdzieś widzieliście fajnie okazyjnie, podsyłajcie mi, bo trochę to kosztuje jednak komplet zderzaków, przód, tył, maska, różne inne jeszcze pierdoły. No fajnie byłoby to jakoś dorwać, zwłaszcza w tym kolorze C trzy S, takim srebrnym, żeby nie trzeba było tego malować, bo jak dojdzie jeszcze lakierowanie, to o Jezu. No ale dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Jak coś macie, piszcie do mnie na Instagram, Bartosz Tabor, znajdziecie go w opisie pod filmem i na pewno się jakoś dogadamy, nie?
Panie, nówka sztuka, zobacz, zobacz, zobacz. Subaru, Subaru oryginał, O M, O M, Blueprint. Panie, chcesz, chcesz odkupić? dwadzieścia ziko, pisz do mnie, pisz do mnie, dogadamy się, dogadamy. Low price, low price. Idziemy z rozpóreczką, co tam się będziemy tutaj. Ściągamy folię. Hmm. Szukałem jakiejś używanej. Kiedyś, kiedyś tak udało mi się wyrwać w fajnej cenie do Eclipse'a, do Celiki. Do Celiki, czy ja miałem rozpórkę w Celice? Czekaj, w Celice miałem chyba, a w Hyundaiu nie miałem. Coś takiego, jakoś tak to wyglądało. To też pamiętam, znalazłem w dobrych pieniądzach, bo to wiecie, to jest kurde kawał dobrze pospala, pospawanego metalu, to nam się tu nie, nie ma co rozpiździć, nie? Ale nie było, nie było jakoś tych rozpórek w ogóle nigdzie na necie, także byłem zmuszony kupić nówkę sztukę. Tafa, robione w Polsce, bardzo popularne, chyba w ogóle najpopularniejsze rozpórki u nas. Zobaczymy, jak to będzie siedzieć zaraz. W ogóle w tym samym kolorze miałem w Eclipsie kiedyś, nie? Kurde. Ale człowieka wspomnienia nachodzą. <laughs> Pyk, pyk, pyk. Rozwijamy ten stretch. Na pewno przyda nam się skrzynka narzędziowa. O, dobra, idziemy. Czy wszystko nam tu będzie pasować? Czy przysłali nam dobry egzemplarz? Czy otwory pasują? Chyba będą pasować, nie? Plastik tu nie powinien przeszkadzać. Ale będzie sportowo, nie? Już normalnie ja tu widzę, widzowie, plus piętnaście koni więcej. A jeszcze Cayenne'a nie zamontowaliśmy. Jasny gwint, ale to będzie rakieta. O! Jest moc, jest moc. Dobra, skręcamy to. Wpadłem na pomysł, żeby jeszcze sobie tutaj wyczyścić, no bo wiecie, przykręcimy, to już potem nie będzie to odkręcane, nie będzie nic tam grzebane, więc sobie wyczyścimy ładnie kielich, żeby było wszystko picobello. Chciałbym kupować takie auta od ludzi, którzy dbają o samochody tak jak dbam ja, powiem wam szczerze. Niektórzy mogą mówić, że to przerost formy nad treścią, ale to się później zwraca, nie? Później samochodzik wam dziękuję. Przeciągnę ręczny, żeby czasem przez przypadek nam się nie rozjechały koła.
Teraz na pewno będzie bezpieczniej. <laughs> Dobra. Dobra. Rozpóreczka siedzi bam, jak widzicie. Zawsze mam rozkminę, jak przykręcać te MacPhersony, bo tutaj jest taki luz roboczy, żeby pasowało do, do wielu różnych modeli, nie? No i yy, wiecie, jest mało miejsca i później ta główka nakrętki gdzieś tam może powodować jakieś naprężenia i nam później pękają te rozpóreczki, także trzeba było ją trochę popłukać, poprzestawiać. Wydaje mi się, że siedzi fajnie, także możemy przejść teraz do tutaj naszego filtra mocy Cayenne'a. Ściągamy puchę, otwieramy w zasadzie, nie ściągamy, bo stożka my tu nie będziemy yy, wieśniaczyć, że tak powiem. Tylko montujemy naszą szybką wkładkę. Pyk. Zobaczymy w ogóle, czy nam dali oryginał, bo to wiecie, różnie bywa z tym, ale tutaj widzę, że jest, jest instrukcja, jest filterek, pyk, będzie oddychać autko. No i wiadomo, nie? Karta gwarancyjna. Jak tu z gwarancją jest? Kiedyś była to jakaś fajna gwarancja. Lifetime warranty. No i fajnie, to lubię. I wlepeczki. Wlepeczki, proszę bardzo. Czy to jest klasyka? Cayenne Insight? Nie, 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 nie. Dobra. Karton tutaj, pyk. To sobie postawimy może tutaj. O. Yy, pamiętam w Celice, że to było, to był kurde taki hardcore. W Hyundaiu też podobnie, żeby się dostać do tej skrzynki. Tutaj chyba będzie łatwiej. Są jakieś tutaj yy, koreczki do zdjęcia tego wlotu. No i powinno być cacy, mi się wydaje. Tu jest dość proste. Prosty temat z tym. Nie wiem, czy to trzeba ściągać, czy nie. Zaraz, zaraz się przekonamy. Trzyma się gdzieś na czymś. O, jest. No, tutaj dolocik powietrza fajnie, zobaczcie, zasysa. Tu wychodzi i tutaj wchodzi. Pyk. Jest. Ty, w dobrym stanie on jest. Co to, co tu było tu wsadzone? Niparts. Czyli sprzedawca nie kłamał. Było tu wszystko wymieniane. Filterki, zobacz, nówka sztuka. Nówka sztuka normalnie. No. Dlatego też kabinowego nie wymieniam, bo no, to było robione. Po zimie sobie wymienię.
Miało być łatwo i szybko, a plecy już od sklania się tutaj dają mi się we znaki, ale mniejsza o to. W międzyczasie wrzuciliśmy jeszcze wentylki. Wydaje mi się, że troszeczkę bardziej agresywnie mruczy. Na razie go nie kręcę, bo musi się zagrzać. Ale no, jest fajnie, jest fajnie. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, w którym opisywałem Subaru, na pewno słyszeliście, że był problem z drzwiami. Jeden ziomek napisał mi w komentarzach, żebym odkręcił i puknął młotkiem w rygiel zamka. Wydaje mi się, że to jest rygiel zamka, nigdy go nie robiłem, nie wiem. Także odkręcimy sobie, zobaczymy. Ale ja widzę tu już po śrubkach, że raczej nic z tym się nie zrobi, no bo tu raczej nie ma jakiegoś, wiecie, luzu roboczego, nie ma czegoś, co można było to przesunąć. No ale pukniemy, sprawdzimy. Jak nie, no to po prostu zamontuję tutaj te takie osłonki fajne, żeby to ładnie wyglądało. No i przykleimy sobie te bumpery takie wytłumiające trzaskanie. Także spróbujemy jeszcze, dam temu szansę. Jak nie, no to już niestety zostanie regulacja tych drzwi, nie? No nie wiem. Nie wiem. Zobaczymy, przykręcę tak. Opsa. No dobra, testujemy. Wielki test. Czy teraz drzwi będą lepiej pracować, czy nie? Jak myślisz, kamerzysta? Myślisz, że tak? Myślę, że nie. Dobra, zamknęły się normalnie. Ty. Normalnie się zamykają, ty. <laughs> Co jest? Czekaj, muszę to od środka przetestować. Nie wierzę, nie wierzę. It's alive! <laughs> Patrzcie, jednym paluszkiem, nie? Pyk. Normalnie działa, nie? Ja pierniczę. Ziomek, który to napisał? Ten komentarz pod ostatnim filmem. Dziękuję ci bardzo, stary. Piona klejona na odległość. Szacun dla ciebie. Jest super! <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę, że to pomogło, naprawdę. Lecimy z przyklejaniem naszych bajerów tutaj z AliExpress. Wyczyścimy sobie powierzchnię. O, full profeska, cyk fuch, jak majster uczył. Patrzcie, jaki bajer, nie? Do Seliki zamawiałem sobie takie T R D.
O, to będzie na drugie drzwi. Właśnie coś mówię, że coś logo byłoby do góry nogami. <laughs> Normalnie montaż godny łazupa by był. <laughs> Kurde. Dobra. O, to nas interesuje. I patrzcie, jak to gdzieś siedzieć, nie? Kurde, no będzie fajnie. Ten niebieski taki do, do srebrnego fajnie będzie fitować. W ogóle przez to też rozkminę mam, jak, jak pomalować zaciski, nie? Zobaczcie, wyobraźcie sobie teraz, że tutaj mamy czerwone takie, nie? Czerwone według mnie pasowałyby pod kolor czerwonych tutaj akcentów. Lampa też będzie oklejona na czerwono, więc na pewno będzie siedzieć, ale ten srebrny fajnie się łączy z takim niebieskim. Wydaje mi się, że jakbym znalazł taki odpowiedni żaroodporny spray, jakiś, wiecie, taki z, z mocniejszy po prostu, no to pomalował zaciski, to powinno być cacy, nie? I tak się rozkminiam właśnie, rozkminiam między tym niebieskim a czerwonym w zaciskach, ale to robimy na następnych serwisach. Dobra, przyklejamy sobie, zobaczcie, trzy M w środku, prosta sprawa. Sprawdźmy to. Jest G. No i cacy. Teraz tylko kwestia tych bumperków. Przetestujemy je sobie. Zobaczymy, tu jest, widzę, takie miejsce na to, bo tu wchodzi nam właśnie ten taki o odbojnik od drzwi, nie? No i teraz pytanko. Czy te bajery za zawrotne dziesięć złotych z AliExpress wytłumią nam drzwi? Nie wiem, możecie zostawić komentarz, czy testowaliście takie rzeczy. Możecie też zostawić swoją opinię i zaraz to sobie wszystko sprawdzimy. Co nasz bumperek potrafi? Czy w ogóle drzwi się będą zamykać z tym badziewiem? Zobaczymy. Zobaczymy. Wielki test. trzy, dwa, jeden. Pieprzą jak, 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 jak za każdym razem. Ja tam nie widzę różnicy żadnej. Żeby jakoś inaczej trzaskało. Nie wiem. Pyk, pyk, pyk. No nic. Nope. <laughs> Drzwi się nie domknęły. Nie, nawet gorzej według mnie, bo jakoś chyba odbija te drzwi.
No tak.
No.
Nie no, to jest tragedia.
To trzeba zdjąć. Nie no, szału nie ma. Szału nie ma, widzowie.
Co się dziwisz?
Bubel. Czy to w czymś pomoże? Zobacz.
Nic. Także nie musicie dziękować. Bubel, Adbuster wyjaśnił, nie? Nie nagrał w tym odcinku raczej. Nie będzie filmu Adbustera z testu wygłuszeń badziewia z AliExpress za dyszkę. Dobra, już oszczędzę te drzwi. Dobra, moi kochani, to by było na tyle. Grube tuningi za nami, gadżety z AliExpress przetestowane. Czekajcie na więcej. Będę polerował samochód, na pewno pozbędę się tych tutaj brzydkich badziewi. Rekinki też są do ściągnięcia. Brzydkie te, te, te boczki wszystkie, te o, o tutaj właśnie to badziewie będzie ściągane. Także już niebawem więcej tuningów, więcej upgrade'ów z Subaryny. Czekajcie też na pakiet zderzaków. Przypominam się jeszcze na zakończenie, może ktoś z Was dysponuje jakimiś częściami z gratów właśnie z tego modelu, to piszcie do mnie. Maska z wlotem, tylny zderzak z dyfuzorem, przedni z dokładką, to właśnie mnie najbardziej interesuje. Może też macie jakieś fajne felgi na sel, bo te koniecznie trzeba zmienić, to kto wie, może się ktoś znajdzie z jakąś interesującą ofertą. No i co? I będziemy dalej modyfikować Subi, nie? Zostawiajcie łapeczki w górę, komentarze, suby i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdro!
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że To ja i moja grupa.
Na mordę kuda.
Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.